Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Minecraft Przygoda. Tak, jest ze mną Kitolx. O tutaj, patrzcie.
Dzień dobry.
Tak.
No i
Dobrze. Dawno nie było odcinka, co nie?
no nie, nie było.
No i właśnie nie wiem czemu. Chyba teraz częściej trzeba nagrywać.
Mam dla was zadanie. Ej, to jest ważne zadanie.
Co? No.
Jeżeli ktoś chce, to może spróbować wymyślić jakiś nick dla mnie. Zobaczymy, czy mi się spodoba.
O, no. To będzie dobry pomysł.
Bo
A jeszcze możecie wysyłać mapki pod maila podanego w Lucky Blockach. To będziemy może Lucky Blocki nagrywali, co nie?
nie.
Czemu?
O matko, już od razu czemu?
No bo ja lubię Lucky Blocki.
Ja też lubię Lucky Bloki.
Patrz.
No co ty robisz?
No przestań, mam mało życia.
No ła!
Idź tam, gdzie twoje miejsce. Dobrze, a więc pamiętajcie tutaj ten ohydny korytarz. To teraz go wykończyłem. Jest tak. Wejście do mojego domku. I tak wszystko wygląda. Tak, i te piękne okna. O, zapomniałem, że nie ma w ogóle Optifine'a i nie mogę tak zoomować. I właśnie jak będziemy kończyć tą serię, to będzie seria na modach.
No, ale wiesz, nie musisz powtarzać tego za...
No ale zawsze lepiej wiedzieć, niż nie wiedzieć. Co nie?
Po prostu możesz pisać w opisie filmu, nie musisz zawsze mówić.
No ale zawsze jest jakiś temat do pogadania na odcinku.
Ogólnie to ja mam dla ciebie niezły pomysł, takim jakim jest łóżko, ale twoje, a nie moje.
Nie rozumiem.
I dobrze, że nie rozumiem.
Dobra. Jak lepiej.
Pewnie większość osób, znaczy no nie wiem czy większość, ale pewnie kilka osób będzie pisać w komentarzach o tym, więc ja idę spać.
Nie, ja nie rozumiem w ogóle, o co ci.
Idź spać.
Mam iść spać? Sama nie śpisz.
Tak, masz iść spać.
Dobra, śpię. Masz rotten flesh?
Tak i nie.
No, to lipa. No to daj mi rotten flesha.
Nie mam.
No to nie to. To ja wtedy sobie tutaj zrobię schodki. Przed dom.
Ja.
Jo.
Dobra. Jak można to jeszcze coś? Może slabami. Tak, slaby. Dużo slabów. Czekajcie. Dobra. Slaby zrobione.
Okej.
Nie, kurde, że tak nie będzie działać. Nie, brzydko to wygląda.
Ła, moje uszy.
Co ci się stało?
Nie, nic, nic.
Okej.
Okej, jakby co, jeżeli będzie słychać coś w tle, jakieś gadulstwo, to bardzo serdecznie przepraszam, ale...
Właśnie nic nie słychać.
Tak, nie słychać to dobrze, bo trochę jest głośno na dole.
Na dole.
No co ty robisz? Czemu tą farmę tu łączysz? To jest moja farma.
No przez przypadek.
Tu. No, przez przypadek. Zająłeś sobie cały ten brzeg.
No trudno takie życie.
Najlepiej tak powiedzieć, nie? Dobra, już prawie swoją grze.
Okej.
Jezus, ta grządka jest naprawdę...
Piękny domek. Ogólnie trzeba pójść po miód. Na pewno tam będą jakieś osy. Wiedziałem! Wiedziałem. Ała! Paulina! Osa mnie zabiła.
No i teraz te osy też zabijesz. Która cię ugryzła?
Jedna. Tam mnie goni, tam mnie goni.
Ta? Ale ona i tak zaraz zginie.
Ta właśnie mnie goni, ona mnie nie dziabła.
A? Szoło, stój! Ej, ja muszę kwiatka znaleźć. Może ją to
Nie, ej, ona, ale ona szybka.
To schowaj się w domku.
No nie przez okno chyba wleci.
Poczekaj, może nie mam kwiatka żadnego.
Ej, przez okno wlazła.
To moja wina, że masz otwarte okna.
Ej, ta osa tam nadal tam jest?
Tam są kwiatki. Idę po kwiatka. Może ją kwiatek łagodzi. No to tak to jest, jak dotykasz tego ula, no.
No ale przynajmniej mam jedzenie. Ej, Paulina chyba cię osa dziabła, co nie?
Nie, ja spadłam z... A gdzie jest ta osa teraz?
Aha.
<clears throat>
Nie wiem.
Biada, że ją zabiłeś.
Pewnie sama zginęła. No same one giną, jak cię dziabną przecież.
Ale przecież ona ci nie dziabła.
No dziabły mnie właśnie. Któraś...
Dwie ci dziabły.
Nie, tutaj jedna żyje. Z kwiatkiem.
Ogólnie wiesz, że jeżeli teraz na przykład byś miał potkę niewidzialną... <coughs> Jeżeli byś miał teraz potkę niewidzialności śmiercią, to by było widać te, jak to się nazywa? Żądła w tobie.
A, miło.
Najlepiej.
Ale bynajmniej mam teraz cały głód. Wypiję butelkę z wodą. Może to mi coś da.
Tyle ci da, ile nic.
Dobra. Idę zobaczyć, jak tam twoje... O, widzę, że rozmnażasz.
Zostaw moje zwierzęta w spokoju.
Chcesz sprzedać jedno zwierzę? Typu krowa?
Nie. Nie.
Czemu?
Bo nie.
Bo nie chcesz po prostu, żebym miał jedzenie.
Nie masz mi nic do zaoferowania. Nie masz mi nic do zaoferowania.
No właśnie mam 12 tabek żelaza. Albo jeden szmaragd.
Chociaż szmaragd mi jest niepotrzebny, chociaż nie mam żelaza, ale ja sobie dam radę bez niego jak na razie.
To mogę ci zaoferować. Powiem ci co.
Teraz muszę poszukać twoich...
Mnóstwo kobla.
Ale ja mam mnóstwo kobla, po co mi więcej?
A chcesz briksy?
Co ja zrobiłam? Jezus Maria! Zrobiłam stone'owe te slaby. Ze stone'a.
Co znowu zrobiłaś?
Jezu, jakie marnotrawstwo! Jeżeli chcesz, to proszę, patrz. Co ty robisz? Co ty robisz?
Ała, no przestań mnie bić, bo motyką cię zabiję. Ha?
Masz. Nie!
Grób pełna dla ciebie.
Nie, nie, to... <laughs> Nie. Ej, to bardziej kryptę przypomina niż to.
No.
Niż to, co ma przypominać.
Dobra, ja idę kontynuować mój domek.
To idź. Bo mi w tej chwili przeszkadza.
W którą stronę będziemy się budować? Może w tą. W obydwie będę się budować po prostu.
Zrobiłam, idę to do oceanu.
W tą stronę będzie salon. Cały oszklony. Wiem, mój dom jeszcze nie wygląda ładnie, ale będzie ładnie wyglądał. Trzeba w siebie wierzyć.
Wiara czyni cuda.
Tak, wiara czyni cuda. Dobra, świetnie, mam dirta.
O nie.
Kurczę. To ja mogę mieć...
Co?
Nie, nie, nic.
Wiesz?
No, co chcesz?
Co ci się stało? Patrzcie, Paulinka się zbagowała.
Zostaw mnie.
Aha. Pewnie miałaś jakiś ten problem sieciowy. Co nie? Wi-Fi.
No.
Dobra.
<coughs> O Jezus. Przepraszam, ale to nie jest koronawirus?
Nie, to nie jest koronawirus.
Na szczęście.
Na nieszczęście, no.
No jakie nieszczęście!
Uważajcie na siebie w tych trudnych czasach, bo to jest tak naprawdę straszne.
Teraz nawet człowiek alergii nie może mieć, bo od razu koronawirus.
Ale Paulina, to jest niebezpieczne dla osób starszych. Trzeba się nimi
Ja to uważam, że to jest w ogóle...
No.
Że nie tak, nie, źle to ujęłam. Ja uważam, że to w ogóle nie istnieje. O. Jestem za zdaniem mojego ojca.
Jak nie istnieje. Przecież ludzie na to.
No bo mój tata twierdzi, że jest to, że koronawirus jest to, powiedzieć, że poczekaj.
Że jest wyhodowany w laboratorium, tak?
Nie, że jest to bójda, że to jest wymyślone, żeby pozbyć się globalnego ocieplenia, bo z tego, co mówili w telewizji, że przez to, że teraz ludzie siedzą w domu, to jest mniejsza, no, ziemia się nie nagrzała.
Paulina, jakby to by była bójda, to by ludzie nie umierali.
Ale wiesz, że oni mogli po prostu sobie trumny postawić, tak jak robią to w filmach?
Nie wiem, ty w to wierzysz? To ja widzę, jak tutaj, gdzie ja mieszkam, jest w sklepach. No dobra, ma jeszcze...
No.
No właśnie, więc widzę, jak to jest.
Nie, ja to dalej uważam za bójdę. Jeszcze wyjdzie na to, że ja będę miała rację i to kurde, nie wiem co zrobię. 500 dolarów wygram.
No uważaj, żebyś sama tego nie dostała.
Co ty tam...
No Paulina, jak w to nie wierzysz, no to... Trudno.
No. Skoro ja w to nie wierzę, to ja myślę, że możemy zakończyć tym akcentem odcinek, ponieważ muszę się wykaszleć trochę.
Nie no, jeszcze tam z kilka minutek, Paulinka.
<laughs> Tak, akurat, nie?
Przecież 15 minut ten zawsze.
No, dużo minut zostało.
A ja tutaj jeszcze muszę tylko to zrobić.
O matko.
Dobra. Tutaj będzie... Co ty w ogóle robisz tu?
Nie, no bo ten... No. Dostałam pewną wiadomość, musiałam odpisać, tak? A akurat chciałam ci coś powiedzieć, że teraz...
Ja mam dużo wiadomości ze Snapa właśnie cały czas.
Chodźmy spać, chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że idziemy spać w tej chwili. No kurde, jeszcze nie mogę.
A no. No ja dużo mam wiadomości ze Snapa mi nie przychodzi.
Dobra, to... Na szczęście ja nie mam Snapchata zainstalowanego na telefonie i nie przychodzą powiadomienia.
Ładnie to będzie wyglądać.
Ogólnie mogę powiedzieć tyle, że mi w ogóle nie przychodzą powiadomienia, więc teraz to jest cud, że od ciebie przychodzą mi powiadomienia, więc no. Dobra, chodźmy teraz spać.
No można już spać. Z, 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 Z.
Z.
Ale to Z wygląda jak szkło. Widzicie, tutaj jest ta obramówka, a tutaj jest to szkło. To stare chodzi mi. Bo chyba stare szkło tak wyglądało, co nie?
Co? Poczekaj.
Mniej więcej.
Nie wiem, ale w ogóle jak ty mi powiedziałeś, że jak jest inwentory, nie? I że tam jest z tyłu piasek, to ja w ogóle takie, o co ci chodzi, nie?
No bo ta teksturka... Czekajcie. Ta teksturka co tutaj jest.
No ja wiem, że to jest teksturka tego, o kurde.
Ale mówię YouTube'owi, Paulinka.
No dobra, dobra, no. Nie.
To ona przypomina piasek.
No, możecie się przyjrzeć.
Nie pamiętam skąd to.
Jeżeli się przyjrzycie, to...
Ale myślę, że... Sam nie pamiętam skąd to wiem. Chyba ktoś to nagrał czy coś, nie pamiętam.
Nie wiem. Znaczy ja wiem od ciebie, ale skąd ty to wiesz? O, to nie wiem.
No ja sam tego nie pamiętam. Ale to z tym...
No i znowu zrobiłam bubla.
Dobra, niech będzie to tak. A jak się robi rzeźbione rzeczy, które masz na podłodze?
Musisz zrobić pół... Czekaj chwilę, za sekundę będę.
No okej. Chyba pół bloki to... Czekajcie. Ja mam pomysł. Ten odcinek za chwilę będziemy kończyć. No dobrze. Paulinka znowu malaga. Nie no, normalka, internet to jest właśnie taki. No, malaga. Znaczy, nie, bo nieraz jej się tak zacinałem słuchawki czy coś.
Jestem.
No, zacięły ci się słuchawki albo lag, co nie?
<clears throat> Co? Nie.
Nie?
Chciałam iść. Musiałam chwilę coś powiedzieć, tak? Jej.
A, nie, bo teraz będziemy, myślę, że kończyli odcinek.
No.
Tak, ja się z tobą zgadzam.
O kurde, źle.
Ponieważ twoja motyka jest niebezpieczna, dlatego weź ją z ręki.
Tak. A więc...
Bo jesteśmy na family, mamy family friendly, a nie, wiesz. To wyjmij tą. Wyjmij tą. No.
Dobra.
Wyjmij tą motykę, bo ci ją zabiorę.
No dobra, no to żegnamy się, pamiętka. Nie. Jak z Lucky Blockami przeciągnęliśmy go 20 minut. No dobrze. Dobrze. No dobra. A więc... Jak to <laughs> wygląda? A więc żegnamy się z wami. Pa, pa!
No ja chciałam. O. Pa!
Pa!